Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Rozpoczynamy główne wydanie Informacji Dnia. Zapraszam. Wyniki audytu zleconego przez Komendę Główną Policji wykazały, że wobec dziennikarzy, którzy ujawnili aferę taśmową, prowadzone były nielegalne działania operacyjne policji. Ten fakt bulwersuje tym bardziej, że dziś ówczesna ekipa rządząca punktuje projekt ustawy o policji i zarzuca Prawu i Sprawiedliwości próbę inwigilowania Polaków.
Pod koniec ubiegłego roku komendant główny policji wyznaczył grupę, która miała sprawdzić, czy funkcjonariusze Biura Spraw Wewnętrznych, Biura Służby Kryminalnej i Centralnego Biura Śledczego Policji podsłuchiwali dziennikarzy piszących o aferze taśmowej. Są wyniki audytu.
Stwierdzono na 100%, że były dwie grupy. Dwie grupy. Pierwsza od czerwca 2014 roku, która pracowała w ramach struktur Centralnego Biura Śledczego Policji. W lipcu 2014 roku powstała kolejna grupa. Grupa, która się składała tylko i wyłącznie z funkcjonariuszy Biura Spraw Wewnętrznych.
Mówi komendant główny policji inspektor Zbigniew Maj. Wiemy, że kompetencje i możliwości drugiej grupy były szeroko zakrojone. Przyczyny jej powołania nie są znane.
Stwierdzono szereg uchybień, jeżeli chodzi o dokumentowanie pracy operacyjnej. Stwierdzono również szereg uchybień, jeżeli chodzi o rejestr kontroli korespondencji, mówiąc kolokwialnie podsłuchów.
Wyniki audytu ujawniają mechanizmy działania poprzedniego rządu. To hipokryzja, komentuje Marek Jakubiak z klubu Kukiz 15.
Mamy tu do czynienia z sytuacją, która jest wynikiem podsłuchów u Sowy. I teraz jak się zachował rząd w owym czasie? Nie pochylił się nad problemem tego, co usłyszeli od swoich prominentnych polityków, tylko zaczęli ścigać tych, którzy to ujawnili.
Te doniesienia są o tyle zaskakujące, że obecnie w trakcie sejmowych prac nad ustawą o policji Platforma Obywatelska zarzuca rządowi chęć inwigilacji obywateli, zwłaszcza w internecie.
Ci, którzy najwięcej mówią o zagrożeniu demokracji w Polsce, o tym, że regulacje zaproponowane chociażby przez Prawo i Sprawiedliwość w ostatnim czasie, a dotyczące uprawnień policji i innych służb specjalnych, to zagrożenie dla polskiej demokracji. Ci sami politycy odpowiadają za skandaliczne zupełnie działania podejmowane, pozaprawne działania podejmowane w poprzedniej kadencji Sejmu.
Prawo i Sprawiedliwość nie wyklucza powołania komisji śledczej w sprawie podsłuchiwania dziennikarzy. Posłowie Platformy Obywatelskiej unikają komentowania nielegalnych działań policji za rządów PO.
Nie miałem wglądu w materiały z audytu policyjnego. Jeżeli są jakiekolwiek okoliczności, które wskazują na to, że mogło dojść do jakichś nieprawidłowości w postępowaniach, to oczywiście wyjaśnieniem tych wątpliwości powinien się zająć prokurator, ewentualnie sąd.
Poza podsłuchiwaniem dziennikarzy znamy również dane dotyczące pozyskiwania danych od operatorów telefonicznych z czasów 8 lat rządów PO-PSL.
Dr Roman Marzec, były funkcjonariusz CBA, przypomina, że ta liczba systematycznie rosła.
Podawane są szacunkowe wartości w granicach gdzieś 1 800 000 tego typu metod pracy operacyjnej. To jest naprawdę bardzo dużo.
Tymczasem projekt zmian w ustawie o policji przygotowany przez Prawo i Sprawiedliwość to odpowiedź na wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Zdaniem mecenasa Bartosza Lewandowskiego z Ordo Iuris projekt rzeczywiście porządkuje pewne kwestie.
Polepsza o tyle sytuację obywateli, że po pierwsze wskazuje na wyraźny termin, w którym ta kontrola może być, czy też czas trwania, w którym ta kontrola może być wykonywana, to jest maksymalnie 18 miesięcy.
Dziś w Sejmie odbyło się drugie czytanie projektu ustawy o policji.
W najbliższy wtorek w Parlamencie Europejskim ma się odbyć debata na temat sytuacji w Polsce. Opozycja uważa, że to sygnał ostrzegawczy dla rządu PiSu, który psuje naszą międzynarodową reputację. Reputację psują ci, którzy jeżdżą do Brukseli, aby oczerniać nasz kraj, mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości. W debacie głos zabierze premier Beata Szydło, która zamierza bronić dobrego imienia Polski, bo jak powiedziała wczoraj w Sejmie, nie zasługujemy na to, aby nas szkalowano.
Premier Beata Szydło rozmawiała dziś telefonicznie z przewodniczącym Parlamentu Europejskiego Martinem Schulzem, tym samym, który zmiany wprowadzane przez demokratycznie wybrany rząd nazwał zamachem stanu. Rzecznik rządu Rafał Bochenek zapewnia, że rozmowa odbywała się w bardzo dobrej atmosferze.
W tej rozmowie pan Martin Schulz poinformował panią premier Beatę Szydło bardzo jednoznacznie, że kwestia Polski, sprawa polska nie jest sprawą najważniejszą, którą Unia Europejska w tym momencie się zajmuje. Najważniejszą sprawą jest kryzys migracyjny.
Kryzys, który dla Europy stanowi poważne zagrożenie. Tym zagrożeniem nie są za to wprowadzane w Polsce reformy. Mimo to w najbliższy wtorek, 19 stycznia, w Parlamencie Europejskim ma się odbyć debata na temat sytuacji w naszym kraju. Platforma Obywatelska chce w niej widzieć unijne upomnienie dla nowych władz w Warszawie.
PiS nie rozumie tego, że jesteśmy w rodzinie europejskiej, jesteśmy częścią tej rodziny, jesteśmy częścią Europy. To nie jest tak, że my wyjeżdżamy gdzieś za granicę żalić czy skarżyć się na Polskę, na aktualne rządy. Oni po prostu tego nie rozumieją. Mówimy o tym w Polsce, mówimy o tym w Brukseli.
Wczoraj Komisja Europejska wezwała polski rząd do dialogu na temat praworządności, powołując się na przyjęte niespełna półtora roku temu przepisy. Powodem ich uchwalenia było niezadowolenie unijnych urzędników z suwerennych zmian, jakie przeprowadzały wcześniej Węgry. Ten nowy mechanizm to rodzaj politycznej dyscyplinarki, mówi dr Lech Jańczuk.
Kiedy wygrał rząd Prawa i Sprawiedliwości i dokonuje tę zmianę w kierunku właśnie prowadzenia suwerennej polityki Polski na naszym terenie, to za pomocą tych przepisów Komisja Europejska próbuje wywierać Wpływ czy presję właśnie na rząd w Polsce.
To, że sprawa Polski stanie się przedmiotem debaty w Parlamencie Europejskim, jest wynikiem błędów w komunikacji i podsycania złych nastrojów po przegranych przez Platformę wyborach.
To jest normalna, publiczna dyskusja na forum Parlamentu Europejskiego. My w tej dyskusji będziemy jak najbardziej uczestniczyli i chcemy, żeby stanowisko Polski bardzo mocno wybrzmiało.
We wtorkowej debacie jako pierwsza głos zabierze premier Beata Szydło, która wcześniej ma się spotkać z szefem Parlamentu Europejskiego Martinem Schulzem. Tłumacząc się ze swych wcześniejszych insynuacji, Schulz stwierdził dziś, że nie ma obowiązku zgadzać się z każdym działaniem partii politycznych, które mają całkowicie odmienne od niego opinie.
La stratégie d'interpréter une victoire électorale
Strategia, by interpretować zwycięstwo wyborcze jako mandat do transformacji kraju i podporządkowania wszystkiego prerogatywom zwycięskiej partii nie powinna być realizowana w krajach członkowskich Unii Europejskiej.
comme un mandat de transformer un pays et de soumettre tout le pays sous la prérogative du parti gagnant est à mes yeux pas la politique qu'il faut appliquer dans un État membre de l'Union européenne.
To miałem na myśli.
Mówi wysoko postawiony niemiecki polityk, który nie kryje swych lewicowych poglądów.
Qui je comprends, je nationalité, mon sentiment est la nationalité
To nie o polski Trybunał Konstytucyjny ani o obronę wolności mediów tu chodzi. W obu tych sprawach inne kraje Europy posuwają się bowiem znacznie dalej niż my. Dowodzi tego choćby ocenzurowanie niemieckich mediów po sylwestrowych atakach imigrantów w Kolonii. Tu chodzi o sferę wpływów, podkreśla dr Mirosław Chabowski.
Wyrywanie się różnych państw pod kurateli niemieckiej niewątpliwie Niemcom się nie podoba i stąd prawdopodobnie na poziomie politycznym to one są w dużej mierze inspiratorem tych działań.
Czy uda się w takiej sytuacji wyjaśnić nieporozumienia powstałe wokół polskich władz za sprawą zachodnich mediów? Członkowie Komisji Europejskiej, także komisarz Elżbieta Bieńkowska, zawsze mogą skorzystać z zaproszenia premier Beaty Szydło, aby Polskę odwiedzić osobiście.
60% przypadków odbierania dzieci jest z powodu biedy lub gdy bieda jest jedną z najważniejszych przesłanek takiej decyzji. W Sejmie odbyło się pierwsze czytanie projektu ustawy, która ma ukrócić proceder.
Po wielkiej batalii medialnej i sądowej dwie córeczki państwa Bałutów z Niska wróciły do domu.
Powodu, że w końcu wszyscy razem
Prawie wszyscy. Jedna córeczka państwa Bałutów jeszcze przez chwilę pozostanie w domu dziecka. Historia tej właśnie rodziny to przykład, jak państwo zamiast wspierać rodziców w wychowaniu dzieci, odbiera je.
To bardzo konkretne, osobiste, indywidualne dramaty rodzin, zwykłych polskich rodzin, które zawiniły w cudzysłowie tylko tym, że ich sytuacja materialna chwilowo czy przez dłuższy czas jest gorsza niż innych rodzin.
Dramaty te wynikały z obowiązującego prawa. Kierowali się nim pracownicy socjalni, jak i sędziowie rodzinni.
Spotykałam się z takimi sytuacjami, gdzie dzieci były zabrane, ponieważ chodziły głodne.
A rodzice nie mieli pieniędzy na to, żeby to jedzenie kupić. Traktowano to jako patologię.
Tylko w pierwszym półroczu 2015 roku sądy uruchomiły procedurę odebrania dzieci rodzicom tylko z powodu biedy prawie 100 razy. Dlatego zmiana prawa jest konieczna, podkreśla psycholog społeczny dr Krystyna Kmiecik-Baran.
To, że jest rodzina biedna, przynajmniej u nas w Polsce, nie oznacza, że to jest rodzina chora.
Z propozycją zmian w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym wystąpiło Ministerstwo Sprawiedliwości.
I mówimy dzisiaj jasno. To też ma być jasny przekaz do wymiaru sprawiedliwości, do ludzi, którzy o tym decydują i do polskiego społeczeństwa. Nie ma zgody na dalsze niszczenie instytucji rodziny.
W kodeksie rodzinnym pojawi się m.in. taki zapis: umieszczenie dziecka w pieczy zastępczej wbrew woli rodziców nie jest dopuszczalne wyłącznie z powodu ubóstwa. Podczas debaty posłowie zgodzili się co do jednego, że odbieranie dzieci z powodu biedy jest niedopuszczalne. Większość klubów opowiedziała się za skierowaniem propozycji Ministerstwa Sprawiedliwości do dalszych prac w komisji.
E-podręczniki dla szkół podstawowych zawierają niebezpieczną ideologię gender i okultyzm, ostrzegają eksperci. Fundacja Edukacja przez Media przekazała list szefowej Ministerstwa Edukacji Narodowej Annie Zalewskiej, w którym wyraża swoje zaniepokojenie. Fundacja domaga się usunięcia tych treści.
Niektóre podręczniki zawierają szkodliwe dla dzieci treści, zwraca uwagę Jan Klawiter, poseł Prawicy Rzeczypospolitej.
W tych podręcznikach są takie elementy właśnie jak okultyzm. Dzieci czytają horoskopy, dzieci uczą się w treści przekazywanej przez horoskopy akceptować dopuszczalność antyspołecznych zachowań. Też wprowadzana jest względność w rozumieniu własnego ciała, transseksualizm i takie sformułowania ciach i wszyscy chłopcy wyglądają jak Julka właśnie służą wprowadzeniu tych elementów transseksualizmu.
Katarzyna Chrzan, pedagog i filozof, podkreśla, że destrukcyjność treści, jaka została zawarta w książkach dla dzieci, idzie w parze z ponurą grafiką.
Język i treść są dalece destrukcyjne. One po prostu uderzają w godność dziecka. To nie jest wychowanie do prawdy, dobra i piękna. Nie będę gołosłowna, ja po prostu skorzystam z cytatu na przykład. Proszę posłuchać. Mam czarodziejską moc, błotny robaku, tak wielką, że mogłabym zamienić ciebie i twego goryla w świńskie łajno.
Drastycznych opisów jest jednak znacznie więcej.
I ostatnie z opowiadań, w którym dziewczynka sama zamienia się w jakąś psychologiczną bestię, walcząc z bestią. Proszę posłuchać. Zmierz się ze mną, zaproponowała z uśmiechem. W sekundę runął na nią taran z futra.
Na dziewczynkę małą, z przekrwionymi żółtymi oczami i agresywnymi pazurami. Z policzka Storm pociekła krew. Otworzyła usta do krzyku, ale wydobył się z nich nie wysoki pisk przestraszonego dziecka, lecz ryk rozwścieczonej, gotowej do ataku dzikiej bestii. Rozpalała ją wściekłość.
Anna Wiejak z Fundacji Edukacja przez Media podkreśla, że te podręczniki zabijają w dzieciach wrażliwość.
Te podręczniki, zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej, zabijają w dzieciach wrażliwość. Powodują, że te dzieci nie są wychowywane do odpowiedzialności, tylko eliminują tą odpowiedzialność poza sferę swojego zachowania. Te dzieci będą w przyszłości, nie będą w stanie podejmować decyzji konkretnych. One po prostu pójdą do wróżki, nie będą w stanie ponieść odpowiedzialności nawet za swoje własne życie.
Kontrowersje wzbudził także przygotowany wcześniej przez rząd PO-PSL Nasz Elementarz. Zabrakło w nim m.in. w dziale Zima informacji o świętach Bożego Narodzenia.
Narasta kryzys migracyjny. W styczniu do Włoch i Grecji dotarło już ponad 23 tysiące migrantów.
Według Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji w całym 2015 roku do Europy przyjechało ponad milion migrantów. W większości Syryjczyków, Irakijczyków i Afgańczyków. W ciągu minionych 2 lat w styczniu przybyło średnio 6 tysięcy migrantów. W tym roku w ciągu zaledwie dwóch pierwszych tygodni stycznia w Europie pojawiło się już ponad 23 tysiące cudzoziemców.
W tak dużej liczbie osób, poza tymi, którzy naprawdę szukają schronienia i bezpieczeństwa, na pewno są też tacy, którzy zwyczajnie wykorzystują tę sytuację i uciekają, czy mają okazję wyjechać do Europy, do kraju europejskiego.
Mówi dr Wojciech Wciseł. Tysiące migrantów i uchodźców przybywa, korzystając z usług przemytników.
Zorganizowana przestępczość również przyczynia się do tego, że to jest forma nie tylko spontaniczna, ale to jest forma, która pokazuje, że są w to włączone pewne struktury, w tym wypadku przestępcze, i one robią na tym po prostu swój interes.
Mówi politolog dr Zbigniew Cesarz. W gangach przemytniczych może działać nawet 30 tysięcy osób.
Aborcyjny gigant Planned Parenthood otrzymał w 2014 roku $500 000 dotacji z publicznych pieniędzy. Tak wynika z raportu, który opublikowała ta organizacja. Prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama zawetował niedawno ustawę, która miała zakończyć finansowanie koncernu z pieniędzy podatników.
W minionym roku w placówkach należących do Planned Parenthood zabito ponad 320 tysięcy poczętych dzieci. Koncern ten, jak podkreśla Ewa Kowalewska z Human Life International, jest potężny.
Organizacja Planned Parenthood jest największym właścicielem klinik aborcyjnych w Stanach Zjednoczonych. No jest to też organizacja o zasięgu światowym, która promuje Aborcję wszędzie, praktycznie aż do urodzenia, co jest legalne w Stanach.
Aborcyjny gigant opublikował raport, z którego wynika, że w 2014 roku organizacja dostała od instytucji państwowych dotacje na kwotę ponad pół miliarda dolarów.
Demokraci, którzy w tej chwili mają władzę, mają również przełożenia na finanse państwowe, no i po prostu płacą. Płacą z kieszeni podatnika za zabijanie dzieci, za członkowanie tych dzieci, za sprzedaż narządów na zamówienie. To porusza ludzi. Co można zrobić? No przede wszystkim trzeba właściwie głosować.
Po raz pierwszy republikanom udało się przyjąć ustawę, która pozbawiłaby Planned Parenthood środków publicznych. Niestety zawetował ją prezydent Barack Obama.
Ukraińscy górnicy ponownie blokują trasę do Polski. Akcja jest bezterminowa. Utrudnione może być dotarcie do przejścia granicznego Rawa Ruska-Hrebenne od strony Ukrainy. Pracownicy kopalń domagają się m.in. wypłaty wynagrodzeń.
Około 100 górników z obwodu lwowskiego zablokowało trasę międzynarodową M09 Lwów-Warszawa we wsi Soposzyn na przedmieściach Żółkwi. W ten sposób domagają się wypłaty zaległych pensji. W listopadzie otrzymali jedynie część swojego wynagrodzenia, a w grudniu nie dostali go wcale. Uczestnicy strajku są też zaniepokojeni sytuacją w kopalniach, którym władze ograniczają finansowanie, a część z nich zamierzają zamknąć. Rządzący twierdzą, że spośród 35 kopalń, które pozostają na terenach kontrolowanych przez władze w Kijowie, aż 11 nie ma żadnych perspektyw rozwoju. W razie zamykania kopalń tylko w obwodzie lwowskim pracę może stracić około 10 tysięcy ludzi.
Kończymy główne wydanie Informacji Dnia, a na kolejne wiadomości do telewizji Trwam. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Po modlitwie apelowej do zobaczenia.
Szczęść Boże, Iwona Kowalska. Zapraszam na prognozę pogody. Noc w Polsce zapowiada się mroźna, od -8 stopni na północnym wschodzie do -2 na południu. Na północy lokalne przejaśnienia. Na pozostałym obszarze zachmurzenie duże i całkowite z opadami śniegu. Na północy możliwy przelotny śnieg, od -2 na północnym wschodzie do 2 stopni na Dolnym Śląsku. Powieje umiarkowany wiatr ze zmiennych kierunków. Ciśnienie będzie rosnąć. Na barometrach w południe około 1008 hektopaskali. A teraz prognoza pogody na kolejne dni. Zapraszam.
W sobotę przed południem na północy przejaśnienia. Na południu, wschodzie i w centrum dużo chmur z opadami śniegu. W drugiej części dnia bez zmian. W nocy od minus 12 na Mazurach. Temperatura miejscami lokalnie może być jeszcze niższa. Na południu i Pomorzu minus 4 stopnie. W dzień najchłodniej w Olsztynie minus 9, z kolei na południu i zachodzie temperatura bliska zera. Powieje umiarkowany wiatr z północy. W niedzielę przed południem na zachodzie i Pomorzu popruszy śnieg. Na Podkarpaciu możliwe opady śniegu. Na pozostałym obszarze przejaśnienia. W drugiej części dnia przejaśnienia na północy i południu. Miejscami słabe opady śniegu. Noc chłodna od minus 12 w Kielcach i Białymstoku do minus 4 w Gdańsku. W dzień od minus 8 na Podlasiu do minus 2 na zachodzie. Powieje słaby wiatr z północy.